Mogę Wam już oficjalnie powiedzieć, że moje wyniki na test koronawirusa wróciły negatywnie. Woo! Ja teraz po wszystkim doceniam każdą małą rzecz. Doceniam to, że mogę wyjść z domu i pogadać z ludźmi i serio, najmniejsze rzeczy doceniam, więc to jest chyba dobre. Chciałam bardzo podziękować za wsparcie od Was, za to, że trzymaliście kciuki, za to, że się modliliście i nie, naprawdę I'm so fucking happy. Dobra, I gotta go. Jeszcze szybko odpowiem, bo dostaję dużo pytań, czy wrócił mi smak i węch. Tak, wrócił mi smak i węch i wy nie rozumiecie, jak bardzo ja doceniam to, że ja mogę włożyć do buzi frytkę i czuć tą frytkę. No, naprawdę, tak te małe rzeczy się dopiero docenia, jak ich już nie ma. I teraz naprawdę wszystko, co wkładam do buzi, w sensie jedzenie, to mam takie: oh my gosh, thank you Jesus! I słuchajcie, nagrywam dla Was teraz odcinek, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale jestem YouTuber i trochę ostatnio się, jak to się nazywa? Jak to słowo?
<laughs>
Rozleniwiłam, zapomniałam, znaczy nie zapomniałam, w każdym razie muszę wrócić i wracam i teraz nagrywam odcinek dla Was. So yeah, i dam Wam znać na dniach, w które 2 dni w tygodniu będą filmy, bo muszę wrócić do regularności. What the fuck, Lexy?